Dzień dobry, mam paskudną pogodę za oknem, możecie to słyszeć, jak i również możecie słyszeć, jak moja pralka wiruje, bo nie jest tak w sumie daleko ode mnie. Cześć, witajcie, ja oczywiście jestem Hincul i dzisiaj porozmawiamy sobie o, nie wiem jak to powiedzieć, taktyka, a może i nie tyka. Tak, o taktyce. Wielu z Was pisze do mnie w komentarzach, żebym zrobił takie materiały na temat taktyk, gdzie jechać i tak dalej, i tak dalej. Jakbyście słuchali wczoraj na przykład mojego Q&A, na które odpowiadałem, padło tam pytanie na temat najczęstszych błędów graczy, jakie popełniają. I ja tutaj odpowiedziałem, tak w sumie najważniejszy chyba błąd nieczytania gry. Ta bitwa będzie takim naprawdę stuprocentowym przykładem. Zobaczcie, mamy świetną mapę, murowanka. Standardowo gracze powinni się rozjeżdżać na lewą i na prawą stronę, ale jak widzicie, <laughs> ja pojechałem sam. I jeżeli chodzi o taktyki, ja wiem, że wielu z Was bardzo chciałoby coś takiego poznać. Słuchajcie, taktyka jest prosta. Gracie tak, jak wam pozwala przeciwnik, ale najbardziej jak wam pozwala wasz sojusznik, czyli wasze wsparcie. Zobaczcie, kurde, gdyby tutaj wyjechał jeszcze jeden light, ewentualnie jakiś med, skończyliby mnie bez żadnego problemu. Kompletnie nie miałem wsparcia. Owszem, miałem akurat w tej bitwie dobry mobilny czołg, gdzie mogłem się wycofać i poziom zdenerwowania, już nie chcę tutaj <laughs> używać brzydkich słów, był mój taki, że po prostu pojechałem do tych wszystkich zielonych asów, którzy są ze mną w drużynie. Słuchajcie, ja wiem, że to powinno tak wyglądać, powinna być jakaś taktyka, jak się rozjechać i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, to jest, można powiedzieć, historia. Kiedyś można się było wzorować, ale najważniejsza rzecz, pamiętajcie, na randomie nie ma czegoś takiego jak taktyka. Możecie sobie planować i cudować nie wiadomo co, jak na przykład gracie jakieś klanówki, czy na przykład gracie Pluton, możecie mieć jakiś plan, taktykę, ale jeżeli gracie sami, kompletnie to nie działa, szczególnie w dzisiejszych randomach. Ja nie wiem, co się dzieje.
Ale to, co jest ogólnie w dzisiejszych czasach na randomach, to jest jeden wielki dramat. Gracze nie jadą na przykład na mapach, które powróciły, tak jak Karelia. Nawet już widziałem to, zauważyłem na lotnisku. Kompletnie nie wiedzą, gdzie jechać. Kiedyś nie miało to miejsca. Nie wiem, co się wyrabia, ale teraz to jest naprawdę straszne. I wczoraj, powiem wam szczerze, rozegrałem chyba 6 bitew, ani jednej nie wygrałem i to były bitwy z rzędu. Dopiero już jakąś siódmą bitwę wygrałem, ale miałem dość. Wkurzyłem się, po prostu wziąłem taki czołg, gdzie pozwalał mi robić dużo, dużo więcej i na rozegranych 8 bitew przegrałem tylko jedną tym czołgiem, a jest to oczywiście Buraska. Jest mi obojętne, czy to są dziesiątki, czy to są ósemki. Buraska to jest takie lekarstwo na każde jedno zło. I zobaczcie tutaj, nie ma artylerii. Może to było też spowodowane, że moja drużyna się rozjechała tak, a nie inaczej. Zobaczcie, koło mnie stoi dziesiątka, gościu, który no mógł się pokusić w miarę mobilnym czołgiem pojechać ze mną drugą stronę. Kompletnie nie wiem, co się wyrabia w bitwach, ale to jest jeden wielki dramat. Kiedyś czegoś takiego nie było i teraz wyobraźcie sobie, na przykład zobaczcie, tamta flanka jest zupełnie zostawiona, jak i drużyna przeciwna ją zostawiła i my. Ja akurat tutaj w tej bitwie najeździłem się jak głupi. Owszem, miałem dobry czołg do jeżdżenia, w miarę szybkiego i mogłem korzystać z tej mapy, z warunków mapy. I naprawdę trudno jest oczekiwać jakiejkolwiek taktyki, jak macie takich sojuszników, jak macie takich przeciwników. Po prostu musicie myśleć, robić jak najwięcej, wykorzystywać sytuację, grać jak hiena, jak kurde nie wiem kto. No ale <laughs> no trudno jest, naprawdę bardzo trudno w dzisiejszych czasach cokolwiek planować, cokolwiek oczekiwać od innych, tak? Nawet jeżeli wyjeżdżamy na jeden czołg, czasami jest tak, że no stoi za nami 3-4 czołgi i nie są w stanie pomóc nam wyjechać. Jeżeli są, no to już naprawdę koksy, którzy coś tam wiedzą na ten temat tej gry. Tutaj zobaczcie, byli nawet gracze z Polski, gdzie spodziewałem się, że no jeżeli ja pojadę na drugą flankę, a zobaczcie, tamta flanka kompletnie jest nieczytelna dla jednej, dla drugiej drużyny. Nikt z niej nie korzysta. Można było pojechać tamtą flanką i przeciwnika wystarczyło tylko wyświecać, a ja akurat miałem do tego dobry czołg, gdzie on sobie fajnie radził, jeżeli chodzi o spotowanie, i mieć tylko wsparcie. Nawet ci gracze, nasi gracze nie skorzystali z tego. Ja tutaj no teraz jest wynik wyrównany 10 do 10. Postaram się po prostu z tego korzystać, bo już troszeczkę się uspokoiło. Tu na szczęście przeciwnik nie zaatakował. Gdyby oni jeszcze pojechali, właśnie nasi przeciwnicy, tą flanką, wystrzelaliby nas jak kaczki. Owszem, czasami zdarzają się jakieś tam fuksy, gdzie można wygrać, także drużyna pojedzie, wszyscy pojadą, ale jeżeli jest rush, a nasi stanęli, tamci stanęli i czekali, nie wiadomo na co. I jak można na przykład robić materiał, jak ja mogę wam zrobić materiał i wam powiedzieć, gdzie powinien stać czołg ciężki, gdzie powinien pojechać na przykład Tedek czy Light. Jak w bitwach kompletnie tego nie ma. Kiedyś można było sobie <laughs> przewidywać, tak? Ale no, na dzisiejsze czasy ja nie wiem, co się dzieje z graczami. Nie wiem, naprawdę trudno mi to jest wytłumaczyć, uwierzcie mi, czasami mam dość sam, ale no wybieram zupełnie inny pojazd i wtedy mi jest obojętne, jak oni jadą, czy mam wsparcie, czy nie mam wsparcia. Jest mi to naprawdę obojętne, bo zdecydowanie jestem sam w stanie więcej zrobić niż na przykład grając zupełnie innym czołgiem. Wczoraj, tak jak wam powiedziałem, grałem i AMBT, grałem i niszczarką i robiłem najwięcej w bitwach i mimo to przegrywałem. Jest to strasznie frustrujące. Dobrze, że nie robiłem live'a, bo oj, tam naprawdę sypało się <laughs> sporo wyzwisk. Ale czasami po prostu ręce opadają. Ktoś może zadać pytanie, to po co w to grasz? Po prostu lubię w to grać i tyle. I gram, tak? I <laughs> bitwy różne są. Mam takie, że no niestety są właśnie takie jak tutaj widzicie, gdzie drużyna jedzie jak stado lemingów w jedną stronę i kompletnie nie korzystają z drugiej flanki. Ale są też bitwy, gdzie no, jest może dwóch, trzech ogarniętych i możemy naprawdę dużo zrobić i te bitwy. Każda bitwa to jest zupełnie inny scenariusz i tu naprawdę powinno być tak, że na przykład oczekujemy od lighta, pojedzie tu, czołg średni też pojedzie w zupełnie inne miejsce, a nawet czasami jestem zdziwiony, gdzie nie spodziewam się czołgu ciężkiego na danej pozycji, a on tam jest. Kiedyś tego nie było, a teraz jest jak jest, słuchajcie. <laughs> Nie wiem, czy to jest wina po tym całym, co mieliśmy przez te 2 lata, że ludzie już po prostu nie myślą, czy... No, trudno mi naprawdę jest to wytłumaczyć. Ja staram się grać taktycznie, może nie, ale schematycznie. Dany czołg, gdzie powinien pojechać, owszem, nawet czasami mam tak, że czołgiem ciężkim powinienem pojechać na przepychacz, widzieliście to na live'ie. Jadę 60 TP na przepych, nikt ze mną nie jedzie. Ostatnio grałem Chieftainem i gdybym pojechał na przepych, ja wiem, żebym tam zginął, bo nie miałbym po prostu wsparcia, a drużyna przeciwna miała respa zaraz praktycznie na dobrych pozycjach i bym wyjechał i bym po prostu zginął. Czasami jest to naprawdę frustrujące. Ale co my możemy poradzić na to? Nic, kompletnie nic nie możemy poradzić. Ja wiem, że to fajnie brzmi, że hincul, czy żebym utworzył taką serię, gdzie danym czołgiem pojechać i tak dalej, gdzie powinny jechać czołgi, które grają na wieżę, te deki. Tutaj oczywiście komentuję ten wpis kolegi Roki Brasko.
Oczywiście bardzo dziękuję za ten komentarz, ale uwierzcie mi, jest to naprawdę strasznie trudne w dzisiejszych czasach. Nawet Wargaming było, nie wiem, kilka miesięcy temu, gdzie wrzucali takie taktyki na mapach, gdzie light powinien pojechać, gdzie czołg ciężki powinien pojechać i co? Kompletnie to nie działa, kompletnie. Ja nie wiem, co oni powinni zrobić, żeby gracze może jakoś, nie wiem, obudzili się czy coś. Trudno im powiedzieć. Czasami są takie bitwy, tak jak na przykład załóżmy scenariusz na tej mapie. Gdyby były artylerie, podejrzewam, że może ta drużyna jedna i druga inaczej by się rozjechała. Gdy nie ma arty, jadą wszyscy w jedno miejsce i stoją, no bo wiedzą, tak samo jest na mapie Ellenberg, no na wielu innych mapach również, ale no wszyscy stoją w miejscu i zobaczcie, nawet teraz mamy prowadzenie i co? I stoimy, tak? Tu hincul dwoi się i troi, jeździ jak wariat. Owszem, mówię, miałem fajny czołg do tego, gdzie mogłem sobie na wiele pozwolić, ale to było naprawdę szczęśliwe, można powiedzieć, zakończenie, gdzie no udało mi się uciec, udało mi się zrobić akurat w tej bitwie bardzo dużo. No i taktyka, albo i nie tyka. Tak więc no, pamiętajcie o tym, jeżeli chcecie cokolwiek <laughs> zrobić w bitwach w dzisiejszych czasach, jeżeli chcecie, żeby te bitwy w miarę jakkolwiek was cieszyły, musicie po prostu czytać rozgrywkę, czytać, jak was sojusznik się rozjedzie. <laughs> No i wiele, wiele innych czynników. O tym możemy porozmawiać, ale o taktyce na randomie zapomnijcie. Kompletnie to jest tak, że można powiedzieć teoria z kosmosu, dlatego że każdy z tych graczy, owszem, trafiają się gdzieś tam plutony, ale każdy z tych graczy gra po prostu indywidualnie i no trudno czasami jest po prostu nakłonić kogoś, żeby pomyślał, nawet nie czytają komend, jak używamy tego koła, nie czytają komend i no jest jak jest, tak? Tu ten, podejrzewam, ta bitwa to jest naprawdę idealny przykład. Zobaczcie, nawet <laughs> wygrywamy już 9-3. No drużyna stoi, drużyna stoi i jest to, co jest, no. Ja tutaj mówię, miałem fajną maszynkę akurat w tej bitwie, gdzie mogłem sobie pohasać, ale to było naprawdę no, dość szczęśliwe hasanie. 8-3 i oni stoją. Jaka taktyka tutaj może być? <laughs> Rush? Powinien być rush i to dawno już powinien być rush. No nie wiem, co tam, jakaś niszczarka została. Nie pamiętam, co to była za niszczarka, zaraz zobaczymy.
Tam jest ósemka jedna. Albo WT-AUF, albo Taran, nie pamiętam co to było. Ale ja już tutaj w to miejsce przyjechałem, nie wiem już który raz z kolei, tak żeby podświetlać te czołgi. A ich nie widać. O, jest ten Progetto, stoi sobie tu. Zaraz go może od tyłu będziemy mieli. Dobra, jest, jest, jest. Czekajcie. No, tak więc słuchajcie, naprawdę bardzo bym chciał. Kiedyś robiłem takie materiały, jeżeli chodzi właśnie o rozjazdy, gdzie dany czołg powinien pojechać, robiłem, ale to kompletnie nie działa. To kompletnie nie działa. Dobra. Musimy czytać rozgrywkę, patrzeć, co się dzieje. Tak jak tu widzieliście, na początku pojechałem sam, a są nawet co niektóre czołgi pełne i co one robią? Czekają. Owszem, no dobra, jest to bar. <laughs> Jest to bar, nie wymagajmy za dużo. A, taran, tak, jest taran. Może tego tarana się akurat wali. Dość potężne działo. Może właśnie przez to też, że takie czołgi pojawiają się w grze. Ale jeżeli drużyna od początku by inaczej zagrała, można było to zupełnie inaczej też rozgrywać. No dla mnie dobrze, bo więcej zrobiłem, tak? Ale naprawdę, uwierzcie mi, że jeżeli ktoś oczekuje jakichkolwiek taktyk, jeśli chodzi o randoma, nie ma czegoś takiego. Naprawdę nie ma. Musimy po prostu grać tak, jak pozwala nam sojusznik i przeciwnik. Dostosować się do warunków. Owszem, czasami jest tak, że po prostu zrobimy najwięcej i tak bitwa będzie przegrana i tak, i tak. Tak więc no, jest to przykre, naprawdę jest to przykre. Gracze grający wiele, wiele lat, a jednak no, wydaje się, że wydawałoby nam się, że jednak te bitwy powinny inaczej wyglądać, a zupełnie inaczej wyglądają. Tak więc z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i niech wam tyka. Do usłyszenia. Hej.